Jak nie wiemy, to wierzymy w coś. Ja też wierzyłem. Wierzyłem nieświadomie, bo po prostu ktoś mi narzucił jakieś tam dogmaty. Mam tu na myśli na przykład w pierwszej kolejności tą rolę odgrywają rodzice. To oni nam sugerują, ale ja też ich nie obwiniam, bo oni w swojej nieświadomości jakby postępowali tak, bo wszyscy kierowali się jakimiś tam regułami i standardami, takimi wzorcami. Nie zastanawiali się nad sensem tego wszystkiego za bardzo, tylko po prostu robili, bo tak trzeba. No i też między innymi dzięki temu ja przeszedłem wszystkie sakramenty kościelne. Tak jak standardowo praktycznie większość tak zwanych wierzących, czyli propagujących jakieś tam chrześcijańskie i katolickie rytuały i wierzenia. Więc poprzez wiarę najpierw wierzyliśmy, bo nie wiedzieliśmy, o co chodzi, więc wierzymy, że coś jest, ale nie jesteśmy tego pewni. A potem przychodzi wiedza. Potem właśnie przychodzi wiedza. No to znaczy niektórzy może i zatrzymują się na pewnym etapie i umierają z tym, zostawiają to swoje ciało i ponownie się inkarnują właśnie z niewiedzy. W tej wierze nie wychodzą ponad to, a chodzi o to, żeby się dowiedzieć, kim jest i poczuć to. Czyli poczuć miłość i delektować się nią. To, o czym mówiłem.